Help! Someone please help me! Please let me out! Please! Please! I'm begging you, don't leave me here! Please! Please! I'll give you anything you want! Money? Yeah! You want caps? My life savings, I'll tell you where it is!
No ty gnoju, ty. O kurwa!
Przed twarzą. Wybuchło jak z tym autem. Że ci wysłałam i ty mi wysłałeś.
A!
Ale dla mnie to jest takie, że wiesz, jedziesz sobie spokojnie, nagle widzisz, dobra, domyślisz, że może wypadek, a tu nagle ci przed mordą tak wybucha, to...
Tak. Tak.
I wiesz, co najlepsze, że to na pewno czuć ciepło. Taki, może...
Jeszcze te paliwo może się na samochód wylać. I ty wtedy jesteś w pułapce, kurwa.
No.
To jest pojeba... O.
Jezu, to jest przesrane.
Lichci go. <laughs>
No także...
Uległa... Kurwa, co? Uległa zniszcz... Kurwa!
Jebać! O kurde.
No co? Kurwa, ale co się z bronią moim stało? Kurwa, zepsuła się. Jak tak szybko? No co to ma być? Kurwa, dawaj noża, kurwa, lecim. Z nożem, kurwa. UK i chuj. Czyli na czas ogona, dobra. Porobię, potnę ich, kurwa, i chuj. <laughs> Co się będę?
Rękawicy pierdolony.
O, jest.
Da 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 da.
Odsłonienie żyły. 717 poziom? Adwokat diabła. <laughs> Okej. Ło, ale tu wywrota jest fajna.
W ogóle z tych pojemników cały czas się bot skrada. Chyba. O, ten smok jest tutaj. Palacz.
Dobra.
Chyba najebać chyba mnie pierdalaj ode mnie.
Jebany. Ty kurwo. Ale to nawalasz ładnie.
Daj mi spokój. Wyląduj. Wylądował.
A dobra, on jest taki wielki, kurwa.
I... O, dobra, podpaliłem go. Zajebiście. Umierasz. Pięknie. O, tu jeszcze jest, kurwa. O.
Ten fragment kodu do silosu też. Trzeba rudy se wziąć.
A no.
Tutaj był ten łowca, to pewnie tutaj po las.
O ile... Ławka, usiądź, kurwa.
Temu. A jeszcze ziomek przestał grać nagle na tym banjo.
A, nie mogę.
Tylko się muzyka wszystko wyłączyło, co? No.
Fajnie, że moja postać, wstając z ławki, przeszła przez ławkę, wchodząc w ogień. <laughs> Zajebiście.
Tak.
Kotek.
Zjedz.
Miał. Zjedz.
W Falloutie 4 da się kota zabić, więc pewnie tutaj też, bo to ten sam silnik.
No.
Naciskiem da chyba, bo może wyłączyli tą możliwość. Zostaw. Nie wolno. La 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 la. Kirlexa fire, we just make it bond them. Tu, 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 tu.
<laughs> Tak.
Dosłownie to jest to. Jakby. Dobra, tam trzeba iść po ten dziennik.
Trochę wygląda jak
To jest z czołgu wymontowana wieżyczka.
Gwiezdne Wojny, kurwa. <laughs>
To jest po prostu z czołgu amerykańskiego wymontowana wieżyczka.
Aha, okej.
Tyle i po prostu przymontowana na tym. Odsuń się lepiej.
Czekaj. A ty mina też.
A kurwa, o, przesunął mi go. To aha. Co w UK się kurwa bawi?
Tak. E, ty kurwa. O, o. E, nie. <laughs> Dobra. Zniknął, kurwa, gdzie on jest?
Wow. Tutaj. Umiejski.
<laughs> A dobra. Okej. Ja pierdolę.
Ziemia się trzęsie, no.
No właśnie. Wychodzę.
Już nie. Wyszedłem, ziemia się potrzęsła i tyle, i koniec. O kurwa, zwłoki przyleciały.
<laughs> Jak poleciał.
Nie, to wcale nie przyleciało.
O, dostałem klan rękawica tego chyba drzewokrętu. Na żarówki. Świecę was, kurwy.
Wow.
What the fuck?
Ciekawie.
Bo to jest jakaś super bohaterka, bo się uznaje.
I'm sure you're a little nervous.
Czas dołączyć do naszego zakonu, zakonu pań tajemnic.
I know, it's a lot to take in. But the girls wouldn't have invited you here if they didn't think you were ready.
Damian, nie możesz tej dołączyć, jesteś kurwa facetem, spierdalaj stąd.
No.
8 years ago, I began training the girls we adopted to
Kurwa, dobra, idę.
Ale to kurwa nie tam chyba.
fight like the mystery.
<laughs>
Pozabijały te? Jak one się nazywały? Te kurwa kleszcze? Czemu nie kleszcze, tylko...
Co się stało z tymi zwłokami? Gdzie one poleciały, kurwa? O chuj, ale wyjebało.
Czemu mi te kurwa wrak auta lewituje tak około 20 metrów nad ziemią? W powietrzu po prostu jest.
Magic.
I krzaki obok niego lewitują, co jest kurwa? O kurwa, jest wysoko, dosłownie. Cała ciężarówka lewituje, chłopie.
<laughs> Idę zobaczyć.
Z krzakami się wyrwało, co jest? Jakaś nowa anomalia, czy co? To kurwa kawałek w ogóle żwiru ze sobą zabrało.
O kurwa, jak wysoko.
To widzisz?
Tak.
Ja mogę to zrzucić granat.
No właśnie strzel w to, może spadnie. Granatem to coś się zrobił. A, dobra.
Prosto w ten samochód na pakę rzuciłem, nic się stało.
Okej. What the fuck?
<laughs> No właśnie. Co się kurwa dzieje? To znaczy to z kawałkiem żwiru podpierdoliło w ogóle to.
Tak. <laughs>
Ty ciekawe, czy dałoby się o to wejść. Jakbyśmy jetpacka mieli, bo da się potem odblokować ten Power Armora.
Mhm.
Jak da to wlecieć jetpackiem, czy to ma... Pewnie ma kolizję, jak granat tam wylądował, ale... Ty, jakby tam kampa postawić na tym. <laughs>
Kurwa. <laughs> Tak.
No kurwa, co tu się dzieje? Chyba tak nie działa fizyka na świecie. Tak się tylko wydaje.
<laughs> Raczej nie.
Nie kurwa, do tyłu mnie przesuwa. O!
Chowa, ten, weź się lecz.
Wiem, tylko muszę się... Jestem stunlockowany ciągle. No kurwa, gwałci mnie to.
O kurwa, ała.
Wiesz co, najlepiej się schować w jakimś miejscu, gdzie to gówno do ciebie nie doleci po prostu.
Tak.
O jest, szmato.
I fajnie by było mieć, kurwa, granaty pod ręką.
Kurwa, dobra, ja też temu prawą prawie nie zadaję tych obrażeń Bo to też jest takie kurwa, chyba trzeba stąd iść lepiej, nie?
Ja też, ja się schowałem. Chodź, chowaj się tutaj.
No właśnie chcę wejść do środka, dzień dobry.
Chodź. What the fuck? Kurwa, co się dzieje?
Kurwa, żeby się dał.
<laughs>
Zamknij pizdę, błagam.
Tak. Ty z okna. Oła, kurwa! Zajebał mi jebany, tutaj pa! Przyszli do mnie. <laughs> Przyszli po mnie, skurwysyn. Masz tam bryno, kurwa. <laughs> O kurwa.
Co to było? Kurwa, ile ich tutaj jest w ogóle?
Nie wiem.
A bo on ma ten oficer tego ma ze sobą. Lecz mi armor się uszkodził.
O kurwa.
Tak znacząco dosyć. Mam na czerwono w dolnym rogu pomocy.
Oj.
On teraz lata nad nami, to jest najlepsze.
No tak.
Ty, karabin Gaussa tutaj leżał, zaczął fikołki robić, kurwa, co jest?
My go kurwa zabijemy. <laughs>
Na 45 poziom dopiero, ja nie mam jeszcze.
What the fuck?
Wiecie, jakbym miał tego grubasa, to czy bym trafił do góry i prosto w niego, czy bym sam siebie zabił. Damian, chodź tu na chwilę do mnie. Damian, odkryłem nowy wymiar.
Idę, idę, idę.
Kurwa, co jest? Tekstu tutaj nie ma. O kurwa, ty jak po LSD normalnie.
Siema.
Tu spójrz ten narożnik.
Co jest?
Czy też masz brak tekstur w tym miejscu i taką pizę?
Nie, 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 ja mam normalnie.
A to ja <laughs> nawet kamienia nie mam kawałek, ja widzę tylko tekstury.
<laughs> O czekaj, tam, u góry, tak, no.
No, dawaj w rogu.
Nie ma.
Patrz się tam ciągle i się rusza, kurwa.
O kur... Właśnie widzę, widzę, no. Ale z kurwa, kolorki.
Jezu, LSD. Ty, a może tam granat wrzucić? <laughs>
Czekaj, lecę. Poleciał! <laughs> Wleciał, kurwa!
Do innego wymiaru. O kurwa, jaki efekt w ogóle.
O chuj.
Ciekawe, czy jak się tepniemy do tej stacji radiowej, to czy on zniknie, czy jak tam wrócimy, to dalej będzie.
<laughs> Tak.
<laughs> Bo stamtąd mamy najbliżej do tego celu.
Będziemy go kurwa napierdalać, kurwa, jak no co? Tylko całe ammo chyba zużyjemy na niego. Więc nie wiem czy...
Bardziej broń nam się zepsuje.
Albo no, to w sumie... To może nie. Ukończone. Dobra.
Mike Wazowski. Taką nagrodę, żeton udziału 10, nabój, smaczna Nie broń, nie tego, nie.
Uwaga, co?
Ja pierdolę, co to jest? Rękawica grzybokreta, ja pierdola, ty.
Legendarna? Z trzema gwiazdkami czy co?
No, 3 gwiazdki.
Tylko jaki efekt ma, to jest pytanie.
I ciężkie metrowy ochroniarz, a to nie.
Ale tepnąłem się na tą wieżę i wiesz co?
Jest.
O kurwa, dalej ma trzy gwiazdki, spierdalam stąd, nara.
<laughs>
Biegnę, biegnę, kurwa, uciekam, uciekam.
Uwaga! Zadawane obrażenia zwiększają się wraz z utratą zdrowia. O maksymalnie 95%. Obecnie 8%. Aha.
<laughs> O kurwa, on tam lata dalej.
Kurwa mać, widziałem ten wybuch i ten... Napierdalałeś w helikopter, kurwa, ten.
Bo ona kazała go strącić, bo jest na złom i tyle, i rozjebałem go.
<laughs> Nie było.
Myślałem, że to więcej wyzwania będzie.
Aha.
Wiesz co, to dostałem oczyszczoną wodę, kurwa, i dostałem kapsli, ja pierdolę, zabiję się.
Ja pierdolę.
I tu masz tą całą ten jarmark, staminy szybszą, ta niebieska daje na przykład, fioletowa tam coś innego dawała.
No, no, no.
To możesz kupić normalnie za kapsle też u nich. Żenie też wywala.
O ja, to jest objazdowy World.
No, nuka. Ja też tego całego nie zwiedzam, bo myślałem takie chuj, tak będzie tutaj szli, to sobie pozwiedzamy razem, bo to taki park raczej rozrywki.
Aha. Dobra.
Tu chyba nic nie będzie raczej w tym, ale duże to miejsce dosyć.
Te niebieskie ładne się świecące na Coca-Cola.
Na moją radiację. Tu podejdę. 101 radiacji, kurwa, tam 69 było na początku, podejdź tam sobie, kurwa.
No, no. No właśnie widzę, że <laughs> tam jest grubo. Co tu mamy?
O kurwa, Damian, znaczy ile mam HP.
Czy ty wpadłeś? A nie. O kurwa.
Padłem na sam dół przypadkiem.
Och. Ja myślałem, że do tego silosa wpadłeś, kurwa.
Chciałem się...
<laughs> Do środka.
Nie, chciałem się obrócić i czasami jest coś takiego, że nie wiem, czy ty też tak masz, jak obracasz się, albo ruszasz myszką, to jest czasami taki mikrolag po prostu, że ta myszka tak przeskakuje lekko.
No.
Jakby gra po prostu płynnie nie wykrywa tego obrotu czasami, że takie wrażenie jest.
Okej.
I mi tak myszka zrobiła i idealnie się spierdoliłem z tej platformy na sam dół.
Oj.
Ty, ten karabin Gaussa ma 168 obrażeń na jednym stale.
O kurwa.
I to jest coś takiego. Można na to wsiąść?
Nie, ale się świecą u mnie, kurwa. <laughs> Na zielono.
Tym, pa.
Strzelaj we mnie, strzelaj, kurwa.
Czekaj, czekaj, rozjebię wszystkie balony.
O kurwa.
A, wygrałem. Wystarczy, że minę podłożysz i strzelisz w nią.
<laughs>
Jakie śmieszne, pa. Jedzenie.
Tak, to powinien strzelanko.
Trafiaj cele, zanim upłynie czas. Kurwa, czym? Ja broni nie mam.
A. O kurwa.
Nie, bez sensu. No ale może trzeba się te punkciki zdobywać, nie? Ja bym pistolet miał, to inaczej. Ty teraz ty mi nabijasz, to nie żartuję.
No i dobrze, <laughs> lecimy.
Bo ja mam 5600 tych punktów, ale na chyba...
Współpraca, kurwa.
A mogę po prostu pięścią bić? Czekaj.
Możesz!
Pięść też działa. Jak to się kurwa robi?
Misja strzały.
To można balony bić tutaj.
Gra z Coca-Coli Quantum 8000.
Mogę ich przebić.
Nuka granat, what the fuck. Na czwartym poziomie, na piątym co jest? Plany są.
Balon pękł.
Ciekawe.